O kurde, o panie. Następna rybka. Uff. Co to takiego? Kurde, co to takiego? O. No nie gadaj. Nie gadaj, że drugi. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Trzeba odpocząć trochę od tych boleni, bo kiepsko jest na tej warcie w tym maju. Próbujemy dzisiaj metodę. Jeziorko. Już ryby powinny się ruszyć. Właśnie widziałem, jak jakaś piękna rybka się spławiła. Zaraz Wam omówię co i jak. Pokażę, jak będę wędkował. No i zabieramy się do atakowania, że tak się wyrażę. No dobra, tak wygląda moje stanowisko. Co prawda mam przed sobą pomost, mógłbym się na nim ustawić, no ale jest tam dosyć głęboko i podpórek tam nie wbije, więc dlatego siedzę przed pomostem. Co? Pelet, co do koszyka, pelet owocowy plus zanęta piernikowa. No i zanęcę sobie rakietą grochem. Widać jak tam, no nie wiem czy widać, może to się uda zbliżyć. Widać jak tam rybka się spławia. No zobaczymy, no jestem tutaj, że tak powiem, dobrej myśli. Zabieramy się do nęcenia rakietą i atakujemy. Raz. Myślę, że nie będę przesadzał, ale 4 rakiety na początek, potem coś będziemy najwyżej donęcali. Zobaczymy. Ajaj. No ale tak się też czasami zdarza. Ajaj.
Dobra, poleciał. No, tak to można sobie siedzieć. Odpoczynek. <clears throat> Plan na początek jest taki, żeby gdzieś tam w pierwsze 20 minut, pół godziny, co 5 minut przerzucać zestawy, żeby tam troszeczkę się tej mgiełki zrobiło. No i potem zobaczymy, czy coś się będzie działo, nie? 2-3 godzinki, jak się nic nie wydarzy, to do domu. Dla samego relaksu człowiek tutaj chociaż posiedzi, odpocznie trochę od tego uganiania się za tymi boleniami. No ale jutro wracamy już do walki. Także zobaczymy, czy coś tu się wydarzy. Ten wypad na te dzisiejsze ryby to nie jest moja mocna strona. Jakiś tam jeden kontakt gdzieś był i jest. O, musztarda po obiedzie. Tutaj jakaś obcierka, że coś się dzieje. No coś tu się dzieje. Ewidentnie. O kurde! Wjechał mi drugi zestaw, ale to nic. Ojajajaj, co to takiego tutaj? Kurde, poszła mi ryba. To musiał być karp, no. Wyhaczył się. Uhuhu. Uhuhu. Uhuhu, ale była rybka. Kurde, długo, długo nic. Widzę, że w złym miejscu tych ryb szukam. Co tutaj była za przynęta? Tutaj była kukurycka. Kurde, człowieku. W szoku jestem. Że długo, długo nic się nie działo, nie? Ale tutaj taki odjazd, no jestem jeszcze w szoku, nie? Tam gdzieś daleko próbowałem, nic się nie wydarzyło. Przerzuciłem to bliżej, no bo tutaj coś się zaczęło spławiać. I od razu takie branie, taka ryba, no kurde. No jestem jeszcze w szoku. Zobaczymy, czy coś uda się tu jeszcze przechytrzyć. O, panie, jest rybka.
Panie, tutaj mam konkretną rybkę. Trzeba zdjąć ten klipsik chyba. Oj, co to tam takiego? To karpik jest. To jest ładny karp. Muszę jakoś ściągnąć tego klipsa. O. Oj kurde, tutaj jest ładna ryba. Tutaj jest ładna ryba. Klip zdjęty. Chociaż zobaczę tą rybkę, to 100% jest karp. Tylko nie w te zielsko, nie w te zielsko. Tam mogą być jeszcze zwady, coś czuj. O, chyba już wjechał. O, pokaż się, daj się zobaczyć. Jak ja tam przejdę? Chodź, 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 tam pewnie są drzewka. Chodź, no daj się tutaj zobaczyć, chodź. Widzę, że daleko tam chodzi na wodzie. Widać, jakie burzowiny wychodzą. Nie wiem, czy w jakieś zielsko nie wszedł. Druga fajna ryba. Ojojoj. Ja ci tam nie przejdę. O. To jest karp. To jest ładny karp, kurde. To jest ładny karp. Kurde, nie wiem, czy tą rybę tu jestem w stanie w ogóle wyciągnąć, chociaż zobaczyć. O, tam właśnie jest. Tam jedź, tam jedź, koleżko. Tam możesz jechać. Tak, tam właśnie jedź. Tam jedź, chodź. Jest karp, widzę. To jest karp. Uff. Ludzie. Nie spodziewałem się tego, naprawdę. Ładny karpicho. Tego się tutaj nie spodziewałem. Co ja mam zrobić z tym zestawem drogim?
Daj się zobaczyć, kolego, chodź. Chciałbym cię zobaczyć w całej okazałości chociaż, co? Dobrze, że udało się tego klipsa chociaż wziąć, nie? Ależ to jest fajna ryba. Uff. O ludzie, jak ja mam tu z tobą przejść? O, no, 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 no. To nie będzie tak pojedynczo tutaj. Oj, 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 kolego. Daj się zobaczyć, co? Dasz się zobaczyć? O ludzie, kurde, na pewno moja życiówka, jeszcze takiego karpia na kiju nie miałem nigdy. O kurde. Ja cię kręcę, kurde, co to za ryba. On na bank nie jest jeszcze gotowy, ale kurde rybsko. No, ryba roku na pewno. Przynajmniej jak do teraz. Nie jest jeszcze gotowy. Ja cię kręcę. No powiem wam szczerze, że no nie jestem. Jestem bardziej spinningistą niż tutaj karpiarzem, czy metodziarzem, czy jak zwał, tak zwał. Ale takie rybsko. No nie spodziewałem się tego naprawdę. On mi do podbieraka nie wejdzie. Nie wierzę w to. On mi na bank do podbieraka nie wejdzie. A jak zobaczę podbierak, to jeszcze wystartuję, coś czuję. Ja cię kręcę.
Kurde, wlazł do podbieraka. Jest, mamy to. Nie wiem, czy ja to uniosę. O kurde. <laughs> Nie no, nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę w co się tutaj wydarzyło. Ja cię kręcę, ale ryba. Tak, mamy to. Kurde, nie. Jeszcze mi się ręce trzęsą. Powiem wam, że jestem w takim szoku, że jeszcze mi się ręce trzęsą, nie? To największy karp, jakiego złowiłem. Zaraz go tutaj zmierzę, zważę, zobaczymy, ile to tutaj ma, ale jestem <laughs> mega szczęśliwy, nie? No nic się nie działo, nic się nie działo. Jedna ta ryba, która mi zeszła, sądzę, że to też był karp, albo ewentualnie lin. No i tu takie brania. A już miałem się zwijać. Ostatni rzut, ostatni rzut naprawdę, nie? 63 cm. Słuchajcie, 63 cm. Tak się prezentuje moja zdobycz. Nie wiem, ile to waży, nie, ale na pewno to jest karp, jakiego największego złowiłem w życiu. Także jestem mega zadowolony, nie? Mega! O kurde, o panie. Następna rybka. Uff. Co to takiego? Kurde, co to takiego? O. No nie gadaj. Nie gadaj, że drugi. Uff, podbierak mam tam daleko. O ludzie. Ja cię kręcę. Druga rybka. Tam idzie. O. Kurde, będę musiał iść po ten podbierak tam. <laughs> Nie wiem, czy dam radę. Spróbuję. Spróbuję się cofnąć po podbierak. Ojej, ojej, ojej. Oj. Musimy go tutaj troszeczkę odpuścić. O ludzie. No nie gadaj, co tu się dzieje, ej. Co tu się dzisiaj dzieje, dzień konia. O ludzie. No nie gadaj.
Nie gadaj, co tu się robi. Ej. Chodź, chodź, pokaż tam się. Nie wyjeżdżaj mi tam na wodę, nie. Nie wyjeżdżaj na wodę, chodź, chodź. Ten sam schemat, tam są kapelony. A teraz je dopiero dostrzegłem. Chodź, daj się zobaczyć, daj, pokaż się, kolego. Pokaż się, kolego. Pokaż się, koleżko. Nie wierzę. Tu szczupak jeszcze zagania, no nie wierzę, co się dzieje, ej. Pff, dzień konia, a miało być tak źle, już miałem się zwijać. Miało być tragicznie, że tak powiem. Pokaż się, kolego. Gdzie w te kapelony, gdzie w te kapelony, gdzie w te ziele? Gdzie w te ziele? Nie w te ziele, pokaż się do góry. Łyknij powietrza, chodź. Jest drugi. Jest drugi, już widzę gościa. Kurde, nie wierzę, co tu się dzisiaj dzieje. No zobaczcie na to. Też taki piękny. Po prostu nie wierzę, co tu się odpaliło dzisiaj, nie? Zobaczcie to. Zobaczcie to, widać go już. Nie, no to jest obłęd. Tu też go widać. Do góry, chłopczyku. O! Ludzie, co tu się dzieje? No cudo. No nie wierzę, co tu się dzisiaj dzieje, nie? Nie wierzę. Naprawdę. No nie jadę do domu, bo kurde do końca dnia tu będę siedział. Oplątał się, widzę. Chodź. O, może już będzie, może już ci się uda podebrać. A może nie, chodź, chodź, koleżko. Nie no, obłęd. Obłęd. Nie zdążyłem drugiego zestawu wyrzucić. Już miałem się zwijać. Już miałem się zwijać, nie? No patrzcie to. Ten jest jakby mocniejszy. Chociaż cholera wie.
No to jest po prostu niemożliwe, co tu się wydarzyło. To jest po prostu niemożliwe, nie? A już chciałem jechać do domu, nie? Już chciałem jechać do domu. A tu takie cuda na kiju. No przecież obłęd. Ależ walczy. Ja cię kręcę. Ten chyba jest większy. Ten jest chyba większy. No na pewno jest większy. <laughs> Nie wierzę, nie? No po prostu nie wierzę, nie? Na pewno wypad tego roku. Chodź, chodź, może się już uda. Nie, jeszcze nie jest gotowy. Wrażenie mam, jakby był silniejszy. Chociaż wygląda na mniejszego. Już i dał mi tyle radości, tyle emocji człowieku, że to się w głowie nie mieści. To są rybki. Mamy gościa, mamy gościa drugiego. Ja cię kręcę, no nie wierzę. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Aj, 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 aj. Zobaczcie, jakie cudo. Zobaczcie, jakie cudo. Słuchajcie, druga ryba trochę mniejsza, ale nie dużo. 62 cm, o centymetr. Zaraz wam pokazuję i zaraz go wypuszczamy. O ludzie, chodź, chodź tu. Proszę bardzo. No cuda na kiju. Cuda na kiju. 20 minut zrobiło robotę na cały dzień, nie? No masakra. 62 cm, zaraz nim wracamy do wody. 62 cm, chodź tutaj koleżko, zaraz cię wypuścimy, chodź. Chodź, chodź. O, już się ustawia ładnie. Chciałbym cię tylko tak, kurde, wziąć na ten. Dobra, nie będziemy cię męczyli, wypuścimy cię tak. Obróć się, hop. O, hop, o. Drugą stronę, dalej, hop. O. Ale popłynął. Pięknie, pięknie. Zastanawiam się, czy to sen, czy jawa, nie? Takie rzeczy to mi się nie zdarzają. Jestem w usilnym szoku. Ciśnienie 220, ręce się jeszcze trzęsą. No emocje, kurde, takie jak nie wiem, jak... No ciężko to opisać słowami, nie? Także miałem już jechać do domu, a to dwie ryby w 15 minut, może 20. Może nawet krócej, nie wiem już sam. Posiedzę jeszcze 10 minut i się zwijam.
Pociągnąłem. Jest ryba. Teraz pytanie, co to takiego? <laughs> No nie gadaj, no po prostu nie gadaj, nie? Po prostu nie gadaj, nie? No nie gadaj, że trzecia ryba. To jest kurde niemożliwe, nie? To jest naprawdę niemożliwe. Co tu się dzieje? Nie, to jest niemożliwe. Uuu, tego gościa nie mogę od dna oderwać. Albo mi się tak wydaje. Albo mi się tak wydaje. Fala się marszczy. A on już jest tutaj, ale to jest... O kurde. Czyżby to coś innego? Nie, jest. Ja cię kręcę, no nie wierzę, nie, co tu się dzieje. Ludzie. <laughs> No tego się nie da opisać, nie? Tego się po prostu nie da opisać. Patrzcie na to. Kolejna sztuka, nie? Kolejna sztuka, no nie wierzę.
Chodź, chodź, koleżko, chodź. Piękne ryby. Piękne, waleczne ryby. I najlepsze to jest to, że to jest pierwszy wypad bez nęcenia. Znaczy się, tu nie było wcześniej <laughs> nęcone, o to chodzi. Przecież ja mam dzisiaj wypad życia. Naprawdę, ryby życia. O ludzie, o, patrzcie jakie cudo. Patrzcie jakie cudo. Ja cię kręcę. Takie rzeczy się nie zdarzają, to się zdarza raz w życiu. Przynajmniej mi. <laughs> Chodź, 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 chodź. Jeszcze troszeczkę. O, w las. Jeszcze trochę one mi się do podbieraka nie będą mieściły, nie? Ja cię kręcę. O kurde, o. Nie, no nie wierzę. Patrzcie na to. No ten chyba jest jeszcze większy. Sam już nie wiem. Zaraz go zmierzymy i puszczamy. 63. 64. Słuchajcie, ten jest największy. 64 cm. O ludzie, kurde, nie mogę go podnieść. Chodź tutaj. Chodź tu, koleżko. Chodź. O. Nie mogę go unieść normalnie. Ślizga mi się, zaraz wam pokażę go. Postaram się. O! Tak gościu wygląda. Ten jest największy, 64 cm. Piękna bestia. No cuda, cuda na kiju.
Piękna rybka. Ten jest największy, 64 cm. Niech sobie tutaj złapie trochę oddech. I zaraz go będziemy wypuszczali. O. Chodź tutaj. Chodź. O. No, chodź. O, no dalej kolego. No. O. O, zaczepił się. Chodź no tutaj. O. O, zaczepił się, poszedł. Tam płynie. Ciekawe, czy to widać. I płynie. Pięknie. Pięknie. No cuda na kiju. Cuda na kiju. O kurde.
Takiego wypadu to ja chyba jeszcze w życiu nie miałem. Trzy takie piękne ryby. 64, 63, 62 cm. No mega jestem zadowolony. No nie spodziewałem się tego. A jeszcze przed chwilą, przed pierwszą rybą chciałem się zawijać do domu. Także generalnie wypad no jest naprawdę, no podkreślam to, powtarzam to już, bo z tych emocji nie mogę. Mega udany. No ale czas kończyć ten nierówny pojedynek. Także jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie i zapraszam na moje kolejne wyprawy. Pozdrawiam i do zobaczenia.